Siemano, w tym filmiku pokażę Ci, jakie rzeczy chciałbym wiedzieć, gdy przechodziłem z Windowsa na Maca. Używam Maca już przez jakiś czas, więc ogarnąłem już parę sztuczek i może przejdźmy od razu do niektórych z nich. Po pierwsze, jeden z mega, jakby najbardziej używanych skrótów przeze mnie to jest Command Spacja, w którym możesz sobie wtedy wpisywać jakieś nazwy, na przykład chciałbyś sobie otworzyć, nie wiem, iMovie. Wpisujesz Enter i się otwiera iMovie, nie? Mega fajne. Kolejna rzecz, którą powinieneś wiedzieć, to jest to, że aby usunąć niektóre aplikacje, musisz wejść tutaj w Applications i wziąć sobie na przykład taką apkę i przesunąć ją na kosz. Bo to nie jest tak samo jak w Windowsie właśnie. To jest troszeczkę inaczej to zrobione. Kolejną ważną rzeczą, którą musisz wiedzieć na Macu, jest to, że tutaj, konkretnie na MacBookach, są gesty i ten touchpad jest mega mocny ogólnie. I tak, jak widać, jeżeli sobie przejdę na przykład trzema palcami do góry przejadę, to mam tutaj otwarte, pokazują mi się wszystkie moje aktualnie otwarte okna. No i fajnym też ustawieniem jest to, żeby ustawić sobie klik na touchpadzie jako normalne przyciśnięcie myszką, bo to tutaj jeżeli, nie wiem, czy słychać, jeżeli się przyciśnie, to się wydaje taki dźwięk. Ja na przykład wolę, żeby po prostu można było dotknąć i to by był jaki klik, nie? To jest według mnie lepsze. To jest to ustawienie, tap to click, tap with one finger. Polecam to sobie włączyć. A, no i jak sobie na przykład chcesz cofnąć w Chromie do poprzedniej strony, na której byłeś, no to dwoma palcami sobie przejeżdżasz, nie? Czyli to jest podobne trochę tak jak swipe'owanie na telefonie. To w sumie wszystko, co bym chciał dzisiaj przekazać. Mam nadzieję, że Ci to trochę pomogło. Dzięki i siemano.